Witam miłośników przyrody, górskich wędrówek i pięknych krajobrazów w Parku Krajobrazowym Beskidu Śląskiego. Nasze dzisiejsze spotkanie będzie miało bardziej charakter z drogi. To znaczy wybieramy się teraz szlakiem niebieskim z Wapienicy, z Bielska Białej w Wapienicy, w kierunku szczytu Błatniej. Czy na sam szczyt Błatniej wejdziemy, to się dopiero okaże, zależy jak pogoda się będzie kształtowała i czy będą jakieś sensowne widoki. Generalnie jednak naszym celem jest użytek ekologiczny Uroczysko Jasionka, który znajduje się tuż pod szczytem Błatniej. Po drodze z pewnością będziemy mijać różne ciekawe miejsca i obiekty, które postaram się wskazać, tak przy okazji tej naszej wędrówki pod górkę. Czeka nas ponad sześćset pięćdziesiąt metrów przewyższenia, także troszkę pod górkę będzie. A co nas czeka, to pewnie wkrótce zobaczymy. Pierwszym miejscem, na które możemy rzucić okiem już na początku wycieczki, jest ten widoczny tutaj sztuczny wodospad. Jest ich tutaj zresztą w korycie tego potoku kilka. Nie jest on może zbyt spektakularny, ale sprawia też całkiem przyjemne wrażenie. Generalnie Beskidy kojarzą się również z wodospadami. Morfologia terenu górskiego powoduje, iż mamy tutaj w korytach rzek uskoki, progi skalne, zwężki. To powoduje, iż tworzą się wodospady, kaskady, całe serie kaskad, ale w Beskidach te wodospady nie są zbyt wysokie. Największy, znajdujący się w Sopotni Wielkiej, w Żywieckim Parku Krajobrazowym, wodospad naturalny, ma dziesięć metrów wysokości, więc nie jest to aż tak imponująca wysokość. Natomiast jeżeli chodzi o sztuczne przegrodzenie potoku, czy też jakiegoś tam fragmentu rzeki, no to tu już wszystko zależy od potrzeb i mogą to być zresztą przegrodzenia bardzo wysokie. I takie sztuczne twory, sztuczne wodospady również mogą być atrakcyjne, szczególnie jeżeli korona zbudowana jest z kamienia, wtedy z czasem te kamienie porastają roślinnością, mchami, roślinami, które między szczelinami się wydostają i wygląda to bardzo malowniczo, bardzo efektownie. I często też na takich kamykach pojawiają się rzadkie i ciekawe gatunki roślin, także wiele zależy od samego charakteru takiego wodospadu i od tego, czy jest on już bardzo stary i faktycznie ta korona zdążyła porosnąć roślinnością. Możemy iść dalej.
No tak więc część spacerowa nam się skończyła. Zaczynamy napieranie pod górkę. Ale dojdziemy tym szlakiem na skraj rezerwatu Jaworzyna, który zobaczymy sobie ze szlaku, jak on wygląda wewnątrz. Drugim takim miejscem na początku naszej wycieczki, przy którym można stanąć i podziwiać je tu z góry ze skarpy, jest właśnie ta połyskująca tafla wody. Potok Wapienica został swego czasu przegrodzony zaporą i przez to powstał taki duży zbiornik zwany Jeziorem Wapienickim. Jest to twór sztuczny, wiadomo, ale już chyba na trwale wpisał się w krajobraz tej części Beskidu Śląskiego. Zresztą tutaj wiele osób, idąc sobie Doliną Wapienicy, spacerowiczów czy też turystów, bardzo często podchodzi i ogląda ten cały, bardzo ciekawy zresztą widok. Póki co szlak jest bardzo wygodny. No kamienisty, wiadomo, trzeba w takich miejscach uważać, bo nawet na małym kamyczku można sobie skręcić nogę, kostkę, a nie jest to wcale przyjemne. No ale tak to już jest w terenie. Nigdy nie ma idealnie płaskich powierzchni. Póki co nie spotkaliśmy jeszcze żadnych śmieci, które trzeba by ze sobą zabrać. Bardzo dobrze, chociaż nie jest to takie oczywiste w ostatnich latach, bo im więcej turystów w górach, tym niestety więcej śmieci. I my też te śmieci po drodze zbieramy, jeżeli jest okazja oczywiście gdzieś się wybrać w teren i przy okazji te śmieci pozbierać. No niestety takie realia, że ludzie mają siłę wynieść wiele kilogramów w górę, ale już opakowania po tym, które praktycznie nic nie ważą, już ciężko ze sobą zabrać w dół i lądują w różnych miejscach, pod krzewami, pod kamieniami, w zakamarkach, w tego typu miejscach. No szkoda, że tak wygląda obecnie czasami turystyka w Beskidach. A oto i kolejna ciekawostka przy szlaku, którą sobie zobaczymy. Jest to Kurhan Słowiański. Taka nazwa jest przedstawiona na mapie turystycznej. No i takiej, takiego nazewnictwa będziemy się trzymać, żeby każdy mając mapę mógł sobie to miejsce z łatwością znaleźć. Obok szczytu Palenicy, kilkanaście metrów od szlaku niebieskiego, którym właśnie sobie idziemy. Tutaj w lesie bukowym młode buczki już cały teren zarosły, ale te kamienie są tutaj widoczne i to pewnie jest to miejsce. Kurhan Słowiański. Warto zboczyć tych kilkanaście metrów, aby zobaczyć to miejsce. Z pewnością w lecie, gdy będzie dużo liści na drzewach, na tych bukach tutaj, pewnie będzie on mniej widoczny. No ale teraz już z daleka ten kamyk, ta sterta kamieni jest tutaj widoczna, jak i całe miejsce. Interesujące.
Tematyką Słowian w ogóle warto się zainteresować, głównie mitami, legendami związanymi ze Słowianami, bo oni również na swój sposób patrzyli na świat przyrody, czasami bardzo skrajnie, nawet na świat zwierząt. Weźmy dla przykładu sowy i bociany białe. Sowa zawsze budziła wśród ludzi Słowian, naszych przodków, niepokój. No może nawet nic dziwnego, sowa prowadzi nocny tryb życia, więc jest taka troszkę inna w ich widzeniu. Słowianie bali się sów, nie lubili sów, raczej uważali, że są to ptaki, które przynoszą nieszczęście, pecha, zwiastują śmierć, choroby, głód i wszelkiego rodzaju nieszczęścia. Nawet są takie różne przysłowia związane z sowami. Pójdź, pójdź w dołek pod kościołek, czyli wiadomo, jak ktoś usłyszy głos pójdźki, bo to od tego gatunku wywodzi się to powiedzenie, no to z pewnością nie czeka go nic dobrego. Na drugim biegunie mamy bociany białe, zupełnie inaczej postrzegane przez Słowian. Pozytywnie, bociany zawsze zwiastowały to, co najlepsze. Każdy kiedyś chciał mieć w swojej zagrodzie, gdzieś na drzewie, na dachu gniazdo bociana. Bocian przynosił klucze do ziemi, miał te klucze, otwierał ziemię. Wiadomo, wiosną roślinność zakwitała, robiła się bujna, więc to właśnie bocian był tym gatunkiem, który tą wiosnę zwiastował, otwierał ziemię i pozwalał roślinności wydobyć się na zewnątrz. Bociany, jak wiemy, również zwiastowały wiele szczęść w rodzinie, narodzenie się potomka, za mąż pójście i różne inne ciekawe historie. Dwa gatunki bardzo ciekawych ptaków, a zupełnie inaczej postrzegane przez naszych przodków Słowian. I mamy kolejną ciekawostkę, ciekawe miejsce na naszej trasie, czyli rezerwat Jaworzyna, utworzony w dwa tysiące trzecim roku. No tutaj rezerwat obejmuje dobrze zachowane fragmenty zbiorowisk leśnych, Jaworzyny Górskiej z miesiącznicą trwałą, żyznej buczyny karpackiej i kwaśnej buczyny górskiej. Nas w tym momencie jednak interesuje sama kwestia, co turysta może zrobić, będąc przy rezerwacie. No bo generalnie do rezerwatu wchodzić nie wolno. Mogą to zrobić odpowiednie osoby, jeżeli mają do tego odpowiednie zgody, prowadzą jakieś badania, czy też kontrole. To jednak są sytuacje wyjątkowe. Turysta natomiast może iść przez rezerwat tylko w sytuacji, gdy przez rezerwat przebiega szlak turystyczny, bądź też jego granicą, to wtedy może sobie spokojnie takim szlakiem przez rezerwat przejść, ale pamiętając, aby do rezerwatu ze szlaku nie schodzić, to już jest zabronione. I kolejną ważną rzeczą z punktu widzenia turystów poruszających się z psami, bo jest to dość popularne, szlak turystyczny, jeżeli prowadzi przez rezerwat przyrody, no to już z psem niestety wejść do tego rezerwatu nie możemy. Tak więc trzeba sobie tak planować wycieczki, aby szlak turystyczny, jeżeli idziemy z psem, omijał rezerwaty. Możemy iść szlakiem turystycznym wzdłuż granicy rezerwatu z psem. To owszem, ale już do rezerwatu nie wchodzimy. Będąc tutaj, idąc w tą stronę Błatniej, warto jednak zwrócić uwagę na ten las, jaki tutaj występuje w rezerwacie. Szczególnie wiosną, gdy już bardziej zaczną się zielenić drzewa i będzie tu bardziej ładnie niż teraz. Taki las w rezerwacie możemy zobaczyć w wielu miejscach, bo w wielu miejscach szlaki turystyczne przez rezerwaty prowadzą. Także mamy do nich też dostęp oficjalny i zalegalizowany. Rezerwat Jaworzyna. Też możemy zwrócić uwagę czasami formy ochrony przyrody, znaczy zawsze formy ochrony przyrody powinny być oznakowane tablicami urzędowymi w kolorze czerwonym, gdzie jest nazwa tej formy ochrony przyrody oraz zakazy, jakie na jej terenie obowiązują. Nie zawsze na taką tablicę możemy trafić, bo nie zawsze może ją po prostu mijamy, ale takie tablice są ustawiane w terenie. Są one dość częste, obojętne czy jest to rezerwat przyrody, obszar Natura dwa tysiące, czy park krajobrazowy, albo też zespół przyrodniczo-krajobrazowy i użytek ekologiczny, i stanowisko dokumentacyjne. Także tych oznakowanych form ochrony przyrody jest wiele. Z pomnikami przyrody jest nieco inaczej. Tutaj jest mała zielona tabliczka, która zazwyczaj wisi na drzewie, bo pomnikowych drzew jest najwięcej, ale zdarzają się też i na skałach, różnych wychodniach skalnych, że i one są też oznakowane, mimo iż taką tabliczkę do skały trudno przytwierdzić. Także idąc szlakiem, zwracajmy też uwagę, w wielu miejscach takie tablice informacyjne czy urzędowe tablice możemy spotkać. A oto i tablica, o której wspominałem, tablica informacyjna o rezerwacie przyrody oraz o zakazach, jakie obowiązują na jego terenie. Każdy taką rzecz może sobie poczytać, a nawet jak tablicy nie ma, to wszelkie informacje na temat rezerwatu, obowiązujących zakazów na jego terenie znajdzie w internecie. Nie jest to żaden problem. Pamiętajmy, nieznajomość prawa nie usprawiedliwia nas do jego łamania. No tutaj szlak schodzi już nieco w dół, ale my w prawo odbijemy sobie w taką wyraźną drogę w kierunku szczytu Wysokie i tam poszukamy kolejnej ciekawostki, która jest oznaczona na mapie i zobaczymy, czy uda się ją znaleźć. A pogoda, jak widać, jest cały czas pochmurna. A więc mamy to. Leśny kościół ewangelików, ukryty tutaj troszkę z dala od szlaku, ale bardzo łatwo trafić, korzystając z mapy, patrząc gdzie skręcić i gdzie dojść. Za chwileczkę sobie zobaczymy dokładnie to miejsce.
A czym w ogóle były te leśne kościoły ewangelickie? No to z reguły miejsca odludnie położone w lasach, w Beskidzie, głównie w Beskidzie Śląskim, w zasadzie na całym jego obszarze, bo nie tylko u nas po polskiej części, ale również i po stronie czeskiej. Tutaj w okresie kontrreformacji, to było w latach około tysiąc sześćset pięćdziesiąt cztery do tysiąc siedemset dziewięć, ewangelicy ze Śląska Cieszyńskiego potajemnie odprawiali nabożeństwa. Takie miejsca są dostępne teraz, niektóre z nich łatwo można je znaleźć. Taki najbardziej chyba znany to jest ten pod Równicą, przy zejściu czerwonym szlakiem z Równicy w dół. Po kilkunastu minutach trafimy na bardzo okazały leśny kościół. Więcej takich się do naszych czasów zachowało. W Ustroniu, w Bielsku Białej, w Jaworzu i też w Dolinie Zimnika, w górnej jego części, chociaż tamten w Dolinie Zimnika jest bardzo ciężko znaleźć. Sam robiłem trzy podejścia, zanim ten kamień znalazłem, bo nie zawsze jest to takie miejsce jak tutaj, gdzie mamy krzyż, gdzie mamy to wszystko przygotowane, zaopiekowane, są ławeczki, miejsca do siedzenia i do modlitwy. Czasami, tak jak w Zimniku, jest to po prostu kamień, to nad brzegiem potoku bardzo ciężko się tam dostać, bardzo ciężko się zorientować, który to kamień był tym miejscem leśnego kościoła ewangelików. Ale takie miejsca warto poznawać, warto troszkę zejść ze szlaku i zobaczyć sobie, jak one wyglądają. Tu akurat mamy bardzo łatwe dojście, tak więc warto. A więc wracamy na szlak turystyczny niebieski, przypominam, z Wapienicy na Błatnią i kierujemy się w prawo, już w stronę użytku ekologicznego Uroczysko Jasionka. Do tego użytku zazwyczaj wychodzę od strony Brennej, od strony szczytu Błatniej. Dziś pójdziemy troszkę inaczej. Zobaczymy, jak wygląda podejście z drugiej strony. Powinno być wygodniejsze, ponieważ na mapie jest zaznaczona tam ścieżka spacerowa od szlaku turystycznego. A więc będzie okazja sprawdzić to. Pewnie będzie łagodniej niż zazwyczaj. Przechodzę po stromizmach <laughs> prosto w dół. W tym miejscu będziemy tutaj na tej przełęczce opuszczać szlak niebieski. Skręcimy w prawo na szlak żółty i spróbujemy odnaleźć ścieżki prawdopodobnie wyznakowane w terenie, bo tak wygląda to na mapie, w kierunku uroczyska Jasionka, po drodze mijając ruiny domów drwali. Zobaczymy, co będzie dalej. Siodło pod Przykrą. Oznakowanie, jak widać tutaj, jest na drzewie zawieszone, szlak szklany, także bez problemu pewnie trafimy do użytku, a po drodze miniemy też pozostałości domu drwali. Dość ładne zresztą to są pozostałości, takie w formie już piwniczek, ale bardzo ciekawe. Zobaczymy też za chwileczkę źródło, które jest na terenie użytku ekologicznego. Także cóż, w drogę!
I proszę, minęło kilka chwil i już jesteśmy przy pierwszej ciekawostce. Pomnik przyrody, klon jawor. To jest właśnie tablica urzędowa, o której wcześniej mówiłem. Drzewo jest oznakowane, zielona tabliczka z godłem, z napisem pomnik przyrody. Poniżej jeszcze umieszczono też nazwę gatunku klon jawor. Tak oto, oczywiście mam tu na myśli tablicę urzędową, bez nazwy gatunku. Tak oznakowane są pomniki przyrody w postaci drzew. Najczęściej. No a tutaj już kawałeczek dalej i już sobie podejdziemy. Widzimy ruiny. Wejdziemy do środka, jeżeli się uda. I tak one się oto prezentują. Wysoko w górach takie ciekawe miejsce. Proszę bardzo. No. O, i tutaj jesteśmy już w środku. Mamy tu jakieś komórki boczne. Troszkę się to już tutaj zasypuje, więc raczej trzeba uważać i za bardzo się tutaj nie zagłębiać, bo nigdy nie wiemy, czy w takich ruinach coś się nagle nie wydarzy, coś nie odpadnie, nie zasypie się. Dlatego warto lepiej ostrożnie podchodzić do takich miejsc. Ale zobaczyć jak najbardziej warto. Cała ta tematyka ruin, które tutaj występują, jest dostępna w literaturze, w internecie, warto poszukać. No my tego tematu nie będziemy całego omawiać, bo by nam wyszedł film pół pełnometrażowy, a na to raczej czasu nie ma. Ale takie miejsce blisko szlaku turystycznego, oznakowanym dojściem, warto jest więc je zobaczyć. A kilka chwil od ruin, które przed chwilą oglądaliśmy, mamy już użytek ekologiczny Uroczysko Jasionka. I właśnie jesteśmy na jego obszarze. Tak on wygląda. Miejsce wielkiej urody, bardzo piękne, szczególnie w okresie już takim bardziej wiosennym, gdy tutaj pojawi się roślinność, nie będzie już tego śniegu. Warto to miejsce zobaczyć, odwiedzić, oczywiście zachowując się tak jak zawsze na terenie objętym ochroną, czyli ze szczególną wrażliwością na wszystko, co tutaj występuje, rośnie i znajduje się. A więc dotarliśmy, użytek ekologiczny, Uroczysko Jasionka. I tutaj pokrótce może powiem, co to takiego w ogóle jest użytek ekologiczny, bo jest to jedna z dziesięciu form ochrony przyrody, jakie stosuje się w Polsce i jakie przewiduje ustawa o ochronie przyrody. Użytki ekologiczne z reguły są to powierzchnie niewielkie, które są cenne pod kątem przyrodniczym, takie wyjątkowe, bardzo różnorodne, jeżeli chodzi o otoczenie, w jakim się one znajdują.
To mogą być na przykład zbiorniki wodne, oczka wodne, fragmenty lasu, łąki, kępy drzew śródpolnych, tego typu obiekty. Tutaj mamy akurat fragment źródlisk potoku Jasionka. Mamy tutaj źródełko, które wypływa, mamy niewielki poniżej zbiorniczek wodny, który się tutaj ukształtował, a w którym z pewnością występuje wiele płazów, bo takie miejsca, takie oczka wodne są miejscami rozrodu płazów. Tak więc jest to miejsce objęte ochroną. Będąc w takim miejscu, tak jak mówiłem, należy oczywiście szanować to miejsce, jak wszędzie zresztą na łonie natury trzeba się zachować odpowiednio, ale szczególnie w takich miejscach objętych ochroną. A niestety szkoda, że nawet i w takich miejscach człowiek pozostawia swoje ślady pod postacią śmieci. Punkt docelowy został osiągnięty. No ja już tutaj będę wracał z powrotem z przyczyn technicznych do tego samego miejsca, z którego wyruszyliśmy, ale każdy z Was tutaj z przełęczy może sobie pójść dalej na szczyt Błatniej, a potem w kierunku Brennej, czy nawet i Szyndzielni Klimczoka. Także jest tutaj wiele możliwości, można zrobić sobie bardzo ładną, bardzo ciekawą wycieczkę. Pamiętajmy, aby będąc w takich miejscach zwracać uwagę, co mijamy, bo naprawdę w każdym terenie, na każdej wycieczce w Beskidach można znaleźć wiele interesujących miejsc i obiektów. Jest to teren bardzo urozmaicony, nie tylko widoki, nie tylko przyroda, ale również różne ciekawostki mogą się nam przytrafić po drodze. Ten film jest dość inny niż wszystkie poprzednie. Tych kilkadziesiąt wcześniejszych odcinków były o raczej konkretnych, jeżeli chodzi o tematykę, czyli jakieś jedno zagadnienie poruszałem i omawiałem. Dziś jest zupełnie inaczej, jest to bardziej spontaniczne, trochę może nawet chaotyczne. Czy z tego będzie jakiś filmik, trudno powiedzieć, okaże się, gdy obejrzy się materiał cały, gdy się wszystko poskłada w całość. Ale tak myślę, że skoro oglądacie ten odcinek, to znaczy, że dało się to wszystko jakoś złożyć w całość. Zapraszam więc do Beskidzkich Parków Krajobrazowych, do Parku Krajobrazowego Beskidu Śląskiego, Parku Krajobrazowego Beskidu Małego i Żywieckiego Parku Krajobrazowego, w najpiękniejsze miejsca w polskich górach.